Na samym początku filmu chciałbym zaprosić na kanał Pierzasty Zwierzyniec Lolka. I lecimy do filmu. Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. I jest czwartek, wieczorny obrządek, jakoś około 17:30. Lampa wróciła już, już jest w użytku. Przyniosłem sobie wszystko, woda już wlana. Ogólnie Stefan sobie postanowił, samiec ten młody, postanowił, że nie będzie jadł owsa. Kilka dni go głodziłem, nie chciał jeść owsa. Także teraz dostaje siano i granulat, no i woda. No, granulat tyle i mu na dzień nawet starcza. Samiec termoncki, wyjedzone wszystko. Samiec jeszcze się boi. Samiczka mniej i to dużo. Samiczka, chodź. No. Trochę się boi jeszcze, ale nie aż tak. No. Samica jedna z tego roku poszła na mięso, na sprzedanie wczoraj. No, a ta zostanie jeszcze do dalszego chowu, myślę. Jak będzie kupiec, no to sprzedam. Jak nie będzie, no to jeszcze dopuszczę na wiosnę. To będzie 5 samic. To dla siebie. Ten będzie na mięso, bo ona ma przepuklinę. Nie da się jej uratować, także może, no niedługo pójdzie. Trzeba siana też tutaj. No. Króliki lubią siano, te pazury poobcinane. Już są pielęgnowane jakby. Woda już dana, jak mówiłem. No, teraz mam 9 królików. Dwa termonckie. Reszta Belgii. No, także zaczynamy chyba, nie? No, ps, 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 ps. Tutaj granulat z owsem i z łodygą lucerny. Wieczorem dostają granulat, ale wczoraj mi się pomyliło i dałem owies. Czy granul... Nie. Wczoraj dałem granulat, to dzisiaj rano dałem owies. No. Także wieczorem teraz będą dostawały <clears throat> mieszankę, a rano owies, żeby się nie pozapasały za mocno. Teraz siano. No, jak mówiłem, nie wiem, czy mówiłem, czy nie, jest czwartek.
23 grudnia. O, tutaj nie. No i zaraz, zaraz święta. Już, już zaraz. Zaraz koniec roku. Zostanie miesiąc do zakotów. Także niedługo zaczynamy od nowa. Od nowa sezon. Mija ta zima szybko. No, teraz jest minus 4. Woda zamarza, no ale cóż. To samica bez rodowodu. To samica też bez rodowodu z tego roku. Samica termoncka z rodowodem. Samiec z rodowodem olbrzym. Belgijski szary. Tutaj samiec też z rodowodem. No, myślę, że ta rasa mi się trafiła dobrze. Dobrze, że ją wybrałem. Tak mi się bynajmniej wydaje. Zobaczymy, jak to będzie potem. Czekajcie chwilę. Nagrywa się, dobra. Nie wiedziałem, czy się nagrywa. No, także mówiłem. Myślę, że rasa udana. Tutaj samica belgijska. Prawie 8 kilo. Tutaj troszeczkę mniejsza, ale jest naprawdę ładna. Maścią jest ładniejsza. Sobie wywalam, bo ona nie chce tego zjeść. Zawsze. O, a ta zostawia łuski znowu. Kurde. Wyżera owiesa. Łuski zostawia. Dzisiaj sprzątałem. Tutaj jest miska. O, tutaj jest miska taka o, przykręcona do belka. Tutaj z drewna, bo wywalała tamtą miskę. Nie mogłem nic zrobić. Ta też ma inną, bo też wywalała. To się ociąga, ale jej nie przewraca. Nie wylewa bardzo wody. No. Trzeba wody nalać, nie wiem, czy starczy na ten obrządek. Po trochu, bo zaraz zamarznie. No właśnie. Koniec, także <clears throat> damy jeszcze mieszanki. I idę po wodę. No, także już sobie przyniosłem. Zakładam to na głowę i idziemy. Tutaj trzeba dać, o, samiczka pije ładnie.
Nie wiem, czy widać to, bo kamera jest wyżej i może widać, nie widać wszystkiego. Tutaj trzeba to pchać sianem. Siano to teraz idzie jak głupie. Zaczęły jeść siano, także bardzo mi się to podoba. Co drugi dzień dostają albo burak, marchewka, albo kukurydza. No, także co i raz coś innego. Buraki się pomału kończą. A tak to starczy pewnie wszystko do wiosny. Dzisiaj sprzątałem, jak nie mówiłem, to powtórzę. Sprzątałem dzisiaj. Myślałem, że będzie zamarznięte, ale nie, bo już się zaczęło robić brzydko. Tamta samica, co też poszła na mięso, miała coś z nogą. Coś jej tam gdzieś się skaleczyła czy coś. No, także jedziemy. Lecimy do ostatniej klatki. Ła. Tutaj jest samica z lutego, którą kupiłem jakoś w sierpniu, w lato, czy tam w lipcu. Tutaj jest Wojtek, samiec. O, tutaj nie dałem wody. Ta też ma w takim czymś, bo też wylewała. Nosiła. Potem już opanowała przegryzanie tych trytytek. Także ps, ps, ps. No. Teraz to i tak jest dobrze, bo jest tak, bo jest tam, nie jest tak dużo na minusie, a czasem, no patrz, co robi. A już było tak, że było po 12, 13. To już była masakra przy królikach. Dobra. To już była masakra, bo już tak za ten, że trzeba było młotem walić. Teraz też po nocy. To już. O, tutaj został ten. Co on tu ma? O, owsa nie zjadł. Najadł się burakiem. O, ta nie ma nic. Dobra. O. Dobra. Buraka na pół rozdzielę. Bo już dostawały rano. To tylko zostało jeszcze połówkę, to dam dla tego i dla tej. No, dobre króliki. To jest najładniejsza, prawie że. No, najładniejsza chyba samica pod względem wagi. Bo ma 8 kilo tam. Nie jest tak. Trochę jej brakuje opajęczyny, trzeba podmiatać. Trzeba kiedy za to wziąć. No, może będą jakieś filmiki z takich oprac przy królikach.
No, też mam gołębie, ale tam teraz nie będę pokazywał, może coś z tatą nagram, bo to taty bardziej gołębie. No taty gołębie, nie? Pocztowe. No ale tam kiedyś może film się pojawi o nich. Może niedługo nawet. No. No i dobra. Chyba to wszystko na dziś. Także, o, zaraz święta. Koniec roku i zaraz zaczynamy na nowy sezon. O. Ładnie się wyłącza. A, <laughs> off, kliknąłem off. No, dobra. Także teraz muszę posprzątać. Tu miseczki dobre. O, króliki jedzą, także wszystko jest dobrze. Także jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz z subskrypcją. No. Na razie, trzymajcie się, cześć.